Witam. <clears throat> Witam, witam. Noc, nocny Mateusz, czy tu chodzi o jakiś mefedron? Yy, tak. Kontakt na D M. Praga południe, ewentualnie północ, jak się pofatyguje. Ja takie oczka, jakbym coś za... Nie wiem, jakiś, jakiś dzisiaj rozjebany jestem, nie? O, mamon do mnie napisał. Czy gramy w Lola albo Valora? Hmm. Dobra, napiszę mu, że za pół godzinki mogę zagrać w Lola. Zagram sobie duo z mamonem. Stać mi już na jedzenie, czy dalej zabieram pizzę kolegom? A ja nie zabierałem pizzy kolegom. Ale nie, no nie stać mi na jedzenie. Bieda jest w chuj. Ja dzisiaj jadłem. Jadłem dzisiaj tak. Pierożki, pierożki gyoza, z-, gyoza znaczy. Yy, co jeszcze jadłem? A, pizzę dzisiaj jeszcze jadłem. No i to tyle. Ale już taką normalną, bo była promocja akurat na Uber Eatsie. Jak mi się żyje na swoim? Dużo lepiej, ale mam... Opowiem wam, co mam takiego, że jak mieszkałem jeszcze w, w tamtym starym mieszkaniu, to tak nie czułem, że mam dużo wolnego czasu i chciało mi się dużo rzeczy robić. A teraz jak mam w k*** wolnego czasu, mi się nic nie chce. Legitnie, nic mi się nie chce. Nie wiem, ja w sumie mam tak teraz, że cały dzień praktycznie nic nie robię, odpalam streama, idę spać i tak leci dzień za dniem, nie? Myślałem, żeby na jakąś siłownię sobie pójść może, czy coś. Jakieś muszę sobie znaleźć zajęcie. A może zostanę alkoholikiem? Nie, no bo to za dużo pieniędzy kosztuje. Trochę więcej samodyscypliny i wyjścia ze strefy komfortu. Ale co nazywasz wyjściem ze strefy komfortu? Albo idź do roboty? No ale to ze streamowaniem by mi się nie pogodziło. Bo jak ja teraz nocki odpalam, to sobie bym odpalił nockę i bym rano miał k*** do roboty, to bym siedział jak trup. Nie wiem, by mi się chciało na linę iść. Polecam potestować na przykład jakieś knajpy, bary, narkotyki. No właśnie, słuchaj, to mi tak całkiem spory fan daje. Bo byłem na przykład na ramenie dobrym, byłem na dobrej pizzy, tam na spacerku i tak dalej, z Emilką. No i w sumie dobrze się bawiłem wtedy. No ale kur... no taki jeden posiłek pięćdziesiąt złotych kosztuje i co ja mam tak, to trzeba pieniądze mieć na to, nie? Nie, nie na dobrym mefedronie, ja nie ćpam i nie ćpałem takich rzeczy. Jedyne co to kiedyś zioło paliłem. Tam wiecie, za granicą, gdzie to jest legalne. Jak się za- zacząć uczyć do matury? Słuchaj, już ci mówię. Czekasz, czekasz cztery dni do matury i cztery dni przed uczysz się dni, trzy, trzy dni się uczysz z polskiego. Jeden dzień poświęcasz dla każdej lektury, takiej, wa- takiej ważniejszej i jeden dzień później na matematykę. Ja tak zrobiłem i zdałem. Widać jak skończyłem? No co? Prawda jest taka, że jakbym, nieważne jakbym napisał teraz tą maturę, i tak bym się musiał wyprowadzić i iść na studia i tak dalej. To tak samo bym skończył. Na jakie studia bym posz- poszedł? Hmm. Mi się wydaje, że bym był dobrym psychologiem, nie? Każdy problem potrafię rozwiązać. Na spokojnie. To czemu piszę ci X D?
Naprawdę, ja czuję, że mam talent do tego. Japczan też jest psychologiem, nie widać po nim? Ja wszystko rozwiążę. Po kolei, zwierzajcie się. No chyba że zapytacie, jakiego fryzjera wybrać w Warszawie, no to wam nie pomogę. Czy ja mam jakiś problem? Ja mam jakiś problem. No, w sumie to mam. Mój największy problem aktualnie to jest problem pieniężny. Jakbym miał kasy, to bym się niczym nie martwił aktualnie. Dlaczego pytacie się to o gostka, co matka go z chaty? Ale mnie tak dosłownie mama nie z chaty, tylko mi postawiła pewne ultimatum. Ale jako że nie chcę, żeby ktoś mną rządził i nie chcę być podporządkowany, bo już jestem dosyć osobą dorosłą, to po prostu postanowiłem, że opuszczę to miejsce zamieszkania. No co, nie dostałem wsparcia w tym, co robię i nie było to nazywane pracą i tak dalej. No to trzeba samemu sobie radzić, nie? Nie no, ja generalnie nie jestem pokłócony z mamą czy coś, aż tak bardzo. Z babcią mam dobry kontakt, z bratem mam dobry kontakt. No a druga część rodziny po stronie taty, no to już, już od dawna się nie odzywam, bo po rozwodzie. No i tak to, tak to jest, nie? Ej, a wolaliby, wolelibyście dać dupy żulowi raz za pięćset tysięcy, czy sto razy za, za pięć milionów? Nie będzie takiej sytuacji, ale jakby się wydarzyła. No jak to co? sto razy dajesz dupy żulowi za pięć milionów albo raz za pięćset tysięcy. <laughs> sto razy za darmo? Nie no kurwa. Ale nie no, bo sto razy się bardziej opłaca, bo już wiesz, raz dasz dupy, już będziesz miał to za sobą. sto razy cię wydyma jednego dnia, zrobisz maraton i masz pięć milionów. Odbyt ci wypadnie? No nie no, to jest chyba mięsień, także skutków takich do końca życia nie będziesz miał, to się zrośnie. W sensie wróci do stanu pierwotnego po jakimś czasie. Ej, nigdy nie rozumiałem tego pytania. Jak wsadzisz koledze palca w dupę, to ty masz palca w dupie czy kolega? O co z tym chodzi? No jak ty wsadzasz palca w dupę koledze, no to on ma. A ja nie? Ej, bez kitu, ja też. Tylko że w jego dupie. O kurwa, dobra. <laughs> Wyglądam, jakbym srogie bongo zaje zajebał. Nie, no nie wyspałem się dzisiaj, bo mnie obudził gościu od internetu. Router wymienić, bo coś się pierdoliło. Już później nie poszedłem spać. Nocny Mateusz, tytuł jest ćpuński. Moja wina, że imię Mateusz jest używane do jakiegoś kurwa ćpania? Ja się nazywam Mateusz, jestem Mateusz. <laughs> Ryj też ćpuński. A weźcie kurwa. Nie, nie studiuję. Doszedłem do wniosku, że to nie dla mnie. Za bardzo mnie uczy ten... Męczyła ta nauka i się stresowałem bardzo. Mimo, mimo że jakoś się nie uczyłem za bardzo, to i tak się bardzo stresowałem samą szkołą. Myślę, że to dla mojego zdrowia nawet będzie lepsze. Dobra, odpalam sześć opcji. Weźcie, nie wchodźcie. Dobra, udajemy kobiety czy nie? Dobra, napiszę na razie M. Nie udajemy na razie. Ja on chce zobaczyć moją petardę.
<laughs> Dobra, teraz udajemy kobietę. Aha, dobra, jednak nie. Dobra, chyba jakoś tak się pisze. Dobra, ile ja mam lat? Dam dwadzieścia osiem. Co? Zjebałem? Nie, jak można wracać do domu o drugiej w nocy? Coś tu nie gra, to jest chyba ćpunka. A, w pracy na <laughs> zmianie, dobra, nieważne. Zapomniałem, że ludzie pracują. <laughs> Nie wiem, ja nie umiem pisać. <laughs> Dobra, nie wiem, nie mogę. Przysięgam, jestem chory. Idę grać z Mamonem. Jak ja pisałem z Emilką? No nie wiem, jakoś się łatwiej pisało z Emilką. Od razu ten kontakt załapaliśmy. Może dlatego jesteśmy razem do tej pory.
Siemaneczko.
Siemaneczko, siemaneczko. Kurde, powiem ci, że dawno w ligę nie grałem, ale można pyknąć.
Nie ma problemu tam, wiesz, i tak gorszy ode mnie nie będziesz, to się nie ma.
No mi się wydaje, że ty w formie jesteś, czy nie? Ostatnio byłem na streamie.
Nie, no gdzie, tam w formie już masz kurwa dziewięćdziesiąt procent czatu iks D kurwa w tym momencie, stary. Ja w formie, ty, ja i forma, ty. <laughs> W Valorancie czy w C S-ku to można coś tam powiedzieć, że trafiam, ale tu to jestem kopsztylem, kurwa.
No z- <clears throat> Właśnie mi się wydaje, że ty się marnujesz, bo grasz na suporcie. Na takim, wiesz, na takich rangach to często nopków masz na A D carry, jak grasz samemu.
Ja wiem, ale no i ja też potrafię zagrać jak jaki nobek, ale ja naprawdę, jak mam dobrego A D carry i agresywnego takiego, to dokładnie, no naprawdę, zupełnie inaczej gram, no nie? Kurwa, już bym Q użył i uciekł. Wiesz, i, i kurwa, a każdy się dziwi, że ja nie mogę, kurwa, jakoś rangi wbić. A jak ja mam wbić rangę, kurwa?
O kurde, co ja żem zrobił? <laughs> Ja, no nieudany diving.
Co?
Kurde, no nie zabiję go, no. Przecież się do mnie puszuje, mogę go zabić. Dobra, zabijam go. O kurde. Nie. Nie. Ja... A, execute. Oj, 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 oj.
Jak?
Ja pierdzielę, co ja robię? Widać, że dawno nie grałem w tę grę.
O, to <laughs> ci powiem, dobry się trafił. Ziomal mi na linii. <laughs> Kurwa ma, dlaczego mi zawsze taki ziom?
Kurwa. O.
Ty widzę, sobie radzisz tam dobrze, kolego.
Eee.
No.
Rozkręcić. Muszę się rozgrzać jeszcze. O, idę tu Serafinę dobić.
O.
O, ale darmowy killek.
Ja bejtuję.
Dobra. Ohoho.
Bo tak to może by cofnęli, a tak wiesz. Tak połaś widzieli tego skwarka pięć H P, to czym prędzej chcieli pusznąć.
No, jeszcze flashnęło. Varus bez erki.
No. Ej.
Ohoho.
No mocno się ziom obija, kurwa, no nie.
Dobra, na Ignite w niego wejdę. W sumie on teraz nic nie ma. O kurwa, Kindred.
Ja tego nie widziałem nawet. Jaki to ma zasięg, on mi stąd to pierdolnął.
O kurde. Dobra, jest okej.
Sekundy do ulti, nie mam nic.
Daj jak ten, Kindred, pyk.
Dawaj kołpaka, no, no, no.
Dobra, ja ją do, doganiam i dalej podpalenie. Będzie ją widać, patrz. On przyspieszy. Dobra, pada. Kołpak, pyk, pięknie.
Pada, pada. Pyk.
Kindred poszukać po lewej, zobacz, ona pójdzie do nas do lasu tu za chwileczkę.
Czy wydaje mi się, że ono...
A staka ma. To, to jest si...
Jeszcze nie widziałem, żeby, żeby ona szła po tego staka.
Patrz. Aj, zobacz.
O, jest! Jednak miałeś rację.
Widzisz, kurwa, trzeba znać, kurwa, dżunglę.
No, dawaj, dawaj. Ale może mieć uszerkę jak coś.
Idzie i patrz, jest podryw kontrolowany i do ciebie skoczył na kilka.
No kurde, ty to jednak się znasz.
No, uczę się trochę. <laughs> Czasami, czasami mam przebłyski, mordo. <laughs>
Chyba ma warda.
Dobra, wpierdalam się, nie.
O kurde.
Ale ja spokojnie, patrz, ja sobie odchodzę, ja mam ten. To jest spokój, tak chyba mi się wydaje.
Oj, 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 no to mam problem. Tysiąc golda dla ziomeczka, ale to bez znaczenia.
Dobra, ja bejtuję pierwszy. A, dobra. Sorry, szefie.
O kurde, mocny jest.
Dobra, kurwa, ty, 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 ty.
Trochę bije tym nasusem.
A mogę chociaż postać obok siebie? <laughs> Co? Bo kurwa, czuję się taki niepotrzebny, że ja pierdolę, ty.
A tam nie...
dwanaście sekund.
O, ale wleciał. <laughs> O kurwa. Ale poszedł.
Kurwa, i się męczę z tym pierdolonym korkiem.
Jakim korkiem?
Już żadnym, zerwałem go. Te korki pierdolone.
A, te na butelkach, ja pierdolę.
No człowieku, czasem zakręcić się przez to gówno nie da. Odrywam to w chuj już i zakręca normalnie się potem, kurwa.
Kurde, ja ci powiem, że właśnie ja zawsze piłem Pepsi Max.
Kurwa, jeszcze jaki zamulony jest taki.
Po, po części, po części właśnie dlatego, że nie było tych korków przytwierdzonych, a teraz dzisiaj kupiłem i już są przytwierdzone.
O.
Mówisz, że umiera za sześć sekund.
Bądź gotowy.
Dobra.
Dwa, jeden. No, niech tylko kurwa wychyli się, pa. Te patrz, jaki bait, kurwy.
No, no, no.
Zobacz, tylko bądź gotowy.
no. O, kur- <laughs> o kurwa.
O, kurwa też był gotowy, widziałeś? Od razu.
No, był gotowy, był.
No, od razu na twoje... Jeszcze nie doleciałem już od pleczu, ale masz ich ładnie.
A ty mamu nie palisz już, co?
Nie, dlatego przytyłem, bo rzuciłem fajki, no nie?
A dawno?
Kurwa, w chuj już nie palę, no nie? Z piątkę.
O kurde. No to się trzymasz.
Z szóstkę może, a paliłem trzynaście.
Ile schodziło? Paczka dziennie?
Więcej nawet.
Uhoho.
No, jak kurwa helikopter.
A to jeszcze portfel, portfel się odchudził, w sensie odchudził, z grub, z grub.
No, później, no, później, później była taka sytuacja, że jeszcze sobie kręciłem fajki i to jeszcze jako tako wychodziło cenowo, ale jak masz zbyt suchy ten tytoń, jak skręcisz, to jak palisz, to on wypada ci żar. No i sobie to gacie spaliłem, to spodnie, a to bluza, to coś, więc też po kieszeni trochę leciało. Wypierdala, pyk, pyk, pyk. Piosenkarka jeszcze piosenkę, kurwa, zaśpiewała.
Ja już go tankuję.
O, ho, ho, ale poleciałem.
Dobra, wyjebał we mnie wszystko. Kurwa, skromnie, skromnie powiedziałeś, że dawno nie grałeś, to tego, a giereczka zrobiona, kurwa, od tak sobie, pyk, pyk.
No tak powiem ci, że na autopilocie <laughs> lecę.
Tak. A A D carry nie mainowałeś nigdy?
Samo, samo się. No, ja kiedyś każdą rolę grałem.
To kurczę, mogłeś na linię ze mną pójść, też fajnie mogliśmy się ponapierdalać się z jakimiś ziomami na linii.
Wiesz co, ja to się boję, że zrobię coś nie tak i zaraz, zaraz moja wina będzie wszystko.
<laughs> Gdzie tam mordo, przecież kurwa ja.
Pięknie to zagrałem.
Flashnął i zabił.
No widzisz, czasami najprostszych czynności nie potrafią.
O kurwa.
A chodzisz do kina czasami, czy nie?
No.
A widziałeś trailer Jokera nowego?
Gdzieś mi przeleciał, ale nie obejrzałem jeszcze trailera.
A jedynkę oglądałeś?
Yy, ta.
I co powiesz?
Nie pamiętam do, dokładnie, co tam było.
A, no to widzisz, będzie trzeba powtórzyć, jak się na dwójkę wybierasz.
No, no musiałbym, musiałbym, no, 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 pamiętam tam tego, tego aktora, że on jakiś tam kurwa smutny, przyjebany chodził, coś tam tego, tam jakieś ten, ale no, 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 ale w ogóle czytałeś, czytałeś w ogóle, jak on się ten aktor do roli przygotowywał?
Nie no, fajny film, bardzo, bardzo fajny.
Nie wiem, nie mów, nie, czy ten sam będzie grał, czy nie teraz?
Yy, tak, ten sam.
No, to słyszałeś w ogóle, jak on się do roli przygotowywał? Do, do jedynki?
Nie.
To poczytaj kiedyś sobie, nie będę ci spoilerował, bardzo ciekawa sprawa.
Ale nie, no to możesz powiedzieć w sumie, bo to żaden spoiler nie jest.
No, chodzi o to, że on specjalnie, yy, nie wiem, otaczał się na przykład smutnymi rzeczami, kolory smutne, deszcz jakiś tam, po prostu głodówki robił sobie, po prostu ostro się tak jakby do tej roli przygotował w taki sposób, że zajeżdżał się po prostu.
Kurde, to mocne, mocne poświęcenie, no.
Wiesz, o co chodzi? Żeby, żeby realnie wyglądał. Tak, tak, właśnie o to chodzi. Dlatego ja nie wiedziałem o tym, kiedyś tam przeczytałem po prostu.
A to trochę zaprzecza w sumie aktorstwu, no bo jak dobry jest aktor, to się wcieli w każdą rolę, wiesz o co chodzi, nie musi.
No, no, no i właśnie dlatego to zrobił, żeby się mentalnie do tego przygotować.
Aha.
Rozumiesz, że taki stan umysłu sobie ustawił. No kurwa, naprawdę, aż w szoku byłem, jak to czytałem kiedyś. Tu by w chuj dokumentalnych na ten temat, to nie?
Ohoho, a co tu się dzieje?
Tam dosyć fajna sprawa, polecam, jeżeli lubisz takie klimaciki, to...
A, nie musiałem ignite'ować.
Kurde, tu gość do killa, patrz.
Dobra, może dam radę? Wytrzymasz? Oj.
Nie. Bo mi gówno rzucił, odbił. No masz dwóch chyba. Oj, nie, Ghost Artfire. A.
Dobra, git.
Najsik. Dasha se zajebał i wyjebane to jest.
E, go? O kurwa.
Mam ulta jak coś? Dawaj tam.
No ja mam, a ja mam lipę. Albo nie? Nie, jest okej.
Jestem tu. Dawaj tego głąba, co wali krytyki. Patrz, ja go slowuję od razu, zobacz.
Kurwa, przeżył. Dobra, dwa kloce tutaj na midzie są.
No.
O kurwa, nawet trzy.
Dam też daję.
Było dobrze, że zdodżowałem.
Ja jestem tu.
Git.
Pyk. Nie wiem, czy ci zajebałem kilka, czy nie, jeszcze uważaj, dwóch. Branda mam?
A, dyntka. Nie, ja nie lubię keczupu. Możesz mnie za to znienawidzić, mamon, no.
Ważne?
Ale nie, nie lubię keczupu.
No proszę. A jakiś sos?
No, jakiś... Najlepiej jakiś na bazie majonezu.
No, czyli dressing.
A nie wiem, <laughs> jaki to w sumie. Jakiś taki majonezowy jest najlepszy. Lubię majonezik. Nie wiem, jakoś od małego keczupu nie lubiłem.
To dużo odbiorę przed
Mortadelka? Nie, mortadelki też nie jadłem smażonej, ale jakąś inną szyneczkę to tak się zdarzyło przysmażyć.
No, no to jest właśnie tak chrupiące, tylko że ja to lubiłem tak spiec, wiesz, im bardziej, tym bardziej chrupie.
Ja też, ja też lubiłem spiec, tylko że nie mortadelkę.
No.
O, na silvery gramy. A tobie tam da daleko brakuje do silverka?
Mamy radę. Na Westie już mam, a tutaj nie wiem, dopiero wbiłem chyba jedynkę.
O! Jak to się dzieje, że wy wszyscy bany macie u Mamona, no? Cały czas tutaj się pytają mnie, a zapytasz o bana, zapytasz, kolejka już taka się ustawiła, że ho ho.
To się dzieje w momencie, gdy kurwa tarczę włączasz. Wszyscy, co nie mają aktywnych tych, od razu automatycznie mają kurwa bloka. No goście tak jakby bloka dostają, nie mogą oglądać, dlatego że na przykład nie mają wystarczająco długo tego, tamtego, wiesz, nie mieli weryfikacji komórką. To jest pojebane, ale skuteczne, no nie? Dobra, Brandzik właśnie ginie.
Ale też, wiesz, za nic, za nic się bana nie dostaje, tak?
Znaczy się, mam takie epizody, że kliknę sobie od góry do dołu wszystkich kurwa i dostaną, ale potem dostają unbany, więc...
<laughs> Nie, no jak wyzywaliście, to nie będzie banów.
Jeden na jeden.
Jak ktoś ci na przykład donate'a wysyła czy coś, to sprawdzasz, czy odbanować, czy nie, czy ignorujesz to? Jak na przykład wysyła ci...
Nie no, odbanowuję przeważnie praktycznie wszystko.
A. Dawaj, dawaj, agenta.
Ja już też biegnę.
Ja pierdolę.
Mogę coś tam flashnąć, jak będzie potrzeba, ale już nie, nie trzeba.
Ojej, blisko, blisko.
Dobra, spokojnie, ja też nie patrz, pyk.
O kurwa, aż tak?
Wiktor to nie ucieka. No kurwa, ogień z kurwami. No, niech se mnie biała, jeszcze mnie trafił, żebym go złapał. Temu też łapię, papyk.
Nie! Uff.
Spokojnie, mordo. Podryw kontrolowany.
<laughs> O, dawaj.
Tych też łapiemy. O ty kurwo pierdolona jebana typa. Ty zdziwił się chyba chłop. Bo chciał w kurczaki wskoczyć. Ty tego też mam chłopa.
Oj, ale ja chyba dyntka.
Walimy wa- Oj kurwa.
Nie, wykurwa.
I
No ty kurwo. Uff.
wkurwia ta jego klatka bez kitu, no nie? A.
Czekam na erkę twoją. No albo na E.
Dobra, Erka musi być jednak chyba. Bo on kurwa za szybki jest, ty. Ja pierdolę, ty. A co on taki szybki? A, on liczbę złożył, dlatego on taki kurwa szybki.
A, dobra, to już wiem.
O, mordę go dopadł.
Dobra, git.
Warda postawił. I patrz, i widziałem go i nie wiadomo, oj.
O kurwa.
Wpierdalam się w niego jak dzik w sosnę, ogień z kurwami, człowieku. You shall not pass, kur...
No mnie tam nie ma.
A gdzie ty uciekłeś, ty?
No mam zero H P.
Halo.
Ja przeżyłem na zero, na hitka byłem.
<laughs> Kurwa.
O, zobacz, patrz. Dawaj ją.
Nie ma po co nawet nic, to wszystko z tym. Aha! Dobra, mam, mam. Spokojnie, nie podejdę, ten, poczekaj, mam tupyk. Ode mnie? Odejdź, odejdź, jak się odbije. Dobra, nice. I ja na W to przyjmuję pięknie. Elegancko.
Dobra, wieżyczka. No i gitara.
Hmm.
Nie zginę? Nie.
Nie.
O kurwa, dobra, nieważne.
Wiem.
<laughs>
<laughs> Bardzo, naprawdę, daję lajka. Patrz, dobra, dostał. No i pięknie, podpalam jeszcze go. Pyk. Masz kilek za darmo. Oj, kurwa, tarcza. Jeszcze stąd. Nice, pięknie. No i kurwa, Wolf of fuck. Po prostu. Pięknie.
No. Dawaj, możesz bejtować.
Branda, bo on jest papierem, dawaj go.
No to dawaj.
Daję ci tarczę, jak coś, to nie przyjmiesz.
O kurwa, bije.
O, a tarczę jeszcze dostałeś. No i dobrze wyszło. I tak Wolf dwa za jeden, prawda?
O kurwa. Zostaw mnie. Kurwa, gdzie ja biegnę? Pogubiłem się. A, ona tu była. O kurwa.
Chodź, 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 patrz.
Czekaj.
Kurwa on. Dobra, nice. Tu bym czekał, jak na ziomuś walczył, wiesz, o co chodzi?
Dobra. G G. Dobra, będę uciekał. Dzięki za giereczki.
Oczko. Dzięki również.
Do następnego, trzymaj się.
No, siema, siema, jo.
Elo. Dzięki za streamka. Widzimy się jutro, może jak wstanę, zobaczymy. Chyba że ktoś inny odpali, a jak nie, to w środę noc. Żegnam was. Dobrej nocki. Pa, pa. Buziaczki.